Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam w odcinku, w którym pokażę wam koncert Metalliki. Jeśli chodzi o te koncerty, to odbędą się one sześciokrotnie w przeciągu dwóch dni. Jeden już był dzisiaj o dwudziestej, aktualnie jestem na koncercie o dwudziestej trzeciej i będzie jeszcze jutro, czyli dwudziestego trzeciego czerwca o piątej, szesnastej, dwudziestej, dwudziestej trzeciej, więc jeśli chcecie wbić, to polecam właśnie wtedy. I pamiętajcie jeszcze o tym, że tryb jest dostępny tylko przez trzydzieści minut, czyli jeśli koncert jest o szesnastej, to tryb jest do szesnastej trzydzieści. Także co, zobaczmy, jak ten koncert wygląda. Mam nadzieję, że będzie git, także co, obczajmy. W ogóle koncert jest na mapie z kreatywnego, także też ciekawie. No w sumie tak samo jak w przypadku The Kid Laroya to było, jeśli się nie mylę, także co, zobaczmy, co tutaj Epic Games tutaj ciekawego zrobiło. Okej, mamy tu jakiś wstęp, tutaj Fuel. Jedna z nutek z tego, jeśli się nie mylę, się nazywa też Fuel od Metalliki. O, proszę, mam jakąś animację, no dobra. Tutaj piorun, o! U. No spoko, w auto sobie wyjeżdżają elegancko. Oj, my też będziemy jechać, okej. Aha. O, już dobra. Przez chwilę myślałem, że chłopie będę niewidzialną furą jechał, nie? Co jest w ogóle? Tutaj chyba takie lekkie promo Rocket Racing mi się wydaje. No ale spoko, spoko, no. Niech sobie promują własne tryby, no przecież o to tu chodzi, nie? A Rocket Racing według mnie akurat spoko tryb, także. No i tylko moje akurat skillsy w jechaniu autem w Fortnite no nie są za wysokie. W ogóle dzisiaj też koncert już był, w sumie jeden, teraz jest drugi, jeszcze jutro będą cztery, ale dzisiaj też wszedł w ogóle nowy tryb Fortnite reaktywacja, czyli taki powiedzmy powrót do O G. E, mapa tam na czterdzieści osób, dziesięć składów. Miejscówki właśnie z tutaj rozdziału pierwszego, bronie też z rozdziału tam pierwszego, chyba drugiego i trzeciego nawet. Także fajnie, fajnie taki powrót. Myślę, że na pewno ludzie będą grać, więc spoko. No i też z tego co widziałem, na razie ten tryb zapowiada się git, także imo spoko decyzja taki, taka, żeby tutaj dodać ten tryb. No ale dobra, tutaj przejdźmy do koncertu. Tam była pierwsza nutka, to jest druga z tego co mi się wydaje. Ja też się za bardzo nie znam na tutaj nutach Metalliki, także sorry, jeśli bym po prostu nie wiedział. No dobra, to jest już typowo sobie po prostu jesteśmy na koncercie i sobie słuchamy. No dobra. No tutaj ryba w ogóle World Cupowa. Nieźle. Nieźle, nieźle. No i dobra. W ogóle nie wiem czemu, ale pokazuje mi tylko sześćdziesiąt F P S ów. Nie wiem, o co z tym chodzi, jakby <laughs> mam max sto osiemdziesiąt, a pokazuje sześćdziesiąt. Jakaś wieża widzę. Wejdź na wieżę zegarową. Okej, czyli to będzie nasze zadanie. No to dobra, no to ruszamy w takim razie. Chłopie, Black Knight w lobby?
Ryba World Cupowa, tutaj Black Knight. Ciekawe, ciekawe. No dobra, to lecimy. No dosłownie w sumie lecimy nawet. Okej. Aha, jakieś dzwony. No nieźle. Sobie omińmy elegancko. Dobra, do przodu, do przodu, chłopie. Parkour. O, kurde, prawie bym... No właśnie, prawie bym spadł, chciałem powiedzieć. I sobie spadłem. Ale spokojnie jeszcze nadrobimy. No i też pewnie nie trzeba być po prostu pierwszym, tylko kto pierwszy pójdzie, to sobie pójdzie pierwszy i tyle, więc akurat z tym jest guzik taki. Aha, no to nieźle. Aha. No nieźle wam powiem. Nieźle się tutaj dzieje. No spoko, parkour na koncercie. <laughs> Czemu nie, czemu nie? Można sobie przejść for fun. Nie jest też jakiś ciężki, no ale mi się udało spaść z trzy razy. Hm. No i dobra. Oj, tu już chyba będziemy wchodzić na tę wieżę zegarową. Okej, musimy sobie skakać. O, rybka no niestety, ale sobie spadła. No i dobra, jesteśmy. Co dalej? Aha. U, mamy inny P O V, okej. Ręka jakaś tutaj widzę. Okej. Sobie gdzieś lecimy. No spoko, spoko. Co my tutaj mamy ciekawego? Co to jest? Czy to jest... Tak, to jest grind, okej. Okej, ciekawe, że tutaj grind dali, jako taka atrakcja na koncercie. Ogólnie szkoda, ten grind jest w sumie taki, jak wszedł, to był taki, wiecie, mm, niby spoko, ale no jakąś mega mocną me- mechaniką nie było, nie było grindowanie, więc... Ale nie jest jakieś złe to grindowanie, tak szczerze. O, tutaj można sobie <laughs> nabijać w ogóle, widzę. Expo nieźle, tak skaczę cały czas. A, bo to jest nawiązanie do yy, Ride the Lightning, bo oni chyba też taką nutę mają, okej, czyli to jest też nawiązanie, dobra. Ja też mówię, się nie znam za bardzo, więc sorry, <laughs> jeśli się nie ogarnął, ale tak mi się przypomniało, że oni taką ścieżkę jamową mają, więc pewnie to jest nawiązanie do tego. W sumie pewnie w każdym tutaj etapie jakby jest jakieś nawiązanie. Tutaj mamy zniszcz mistrza. Okej.
Chyba nie ma co do niego strzelać, jak on H P nie traci. Tu jest jakaś ręka. Okej. Kolejna. A, bo w ogóle ten boss się nazywał Master of Puppets, czyli tak jak właśnie też nutka. Metallica, okej. No okej, no ciekawie to wymyślili na pewno, ciekawy pomysł. Aha, no można sobie też spaść, no pewnie, no ja, ja lubię na tym koncercie sobie spadać. Okej. No i dobra, boss pokonany, elegancko. W ogóle gram Travisem, bo według mnie no jego koncert był najlepszy, także jak dla mnie no tutaj koncercik Travisa najlepszy. Czekam, aż w końcu ktoś przebije ten koncert, no ale się chyba nie doczekam. Ale ja tutaj, w sensie dla mnie zawsze jakby jego koncercik będzie najlepszy, także no czekam na jakąś tutaj, wiecie, na jakiś lepszy koncercik, nie? Tylko no musi być na Battle Royale, bo tak jak jest na mapie na kreatywnym, to mi się wydaje, że nie, nie ma szans, żeby przebiło Travisa. A żeby był na Battle Royale kolejny, to chyba ciężko teraz, nie? Jak teraz większość pewnie będzie po prostu na trybie kreatywnym, jak właśnie The Kid Laroi, teraz Metallica. Ale czy ten koncert jest jakiś zły? Jak na razie nie, no zobaczymy, ile jeszcze będzie trwał, nie? Jest okej, no. Mi się wydaje, że The Kid Laroi był lepszy, ale to może z tego względu, że po prostu nie jestem fanem Metalliki, nie znam tych po prostu nutek i jakoś nie jestem też po prostu fanem tego, no i tyle. Ale wygląda ten koncert git, w sensie, no jest spoko, nie? Także ciekawe, kto będzie miał kolejny koncert. Bardzo jestem ciekawy. No i mam nadzieję, że w końcu zobaczymy właśnie na Battle Royale, nie? No tutaj ciekawie, okej, taka tutaj widzę, mamy taki pobieg inny też, okej. I czy to by było na tyle, naprawdę? Jeśli to by było na tyle, to to jest chyba jeden z najkrótszych w ogóle koncertów, mi się wydaje.
Tak, jesteśmy na samym początku, czyli to jest koniec. Okej, no to dobrze, no jeśli to jest koniec, to co? Yy, według mnie koncert myślę, że takie mocne sześć, takie sześć i pół, no, no, no dobra, mo, mo, no takie sześć i pół, siedem, no już nie sześć, takie sześć i pół, siedem nawet, takie sześć i pół mocne, znaczy no sześć i pół mocne albo takie słabe siedem jak dla mnie. Yy, kurczę, nie był jakiś zły ten koncert według mnie. Był nawet git. O, to można sobie chyba do auta wejść normalnie. Tak. <laughs> Spoko. Okej, taka ciekawostka. Yy, no i co? I chyba na tyle. Także jeśli ten koncercik wam się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod GGIleon w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemaneczko.